O czym milczy historia?
Przerywamy milczenie w Radiu Katowice razem z Urszulą Pawlik, tłumaczem i krytykiem literatury. Dzień dobry, pani Urszulo.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
A o kim dziś nie będziemy milczeć? Jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii i najbardziej znanych. Tyran, okrutnik, szaleniec. Przypisowano mu epilepsję, schizofrenię, manię prześladowczą, bohater filmów, sztuk teatralnych, sandałek. A tak naprawdę, pani Urszulo, Gajusz Juliusz Cezar i żył blisko 2000 lat temu, bo na początku naszej ery pojawił się na świecie w pierwszych latach.
I do tego bardzo krótko, bo tylko 29 lat przyszło mu się pojawić na tym świecie. Jak pani wspomniała, sandałek albo jak kto woli bucik. Dlaczego właśnie tak? Był synem bardzo znanego, powiedzielibyśmy dzisiaj, generała, czy nawet marszałka, który Germanika, który podbił Germanię i całe swoje dzieciństwo wczesne spędził w obozie, w obozie dla żołnierzy, obozie wojskowym
Wojskowym. Żołnierzy. A urodził się w 12 roku dokładnie naszej ery.
w naszej ery. I rodzice, ponieważ było to prześliczne chłopie, złotowłose, o wyjątkowo pięknej buzi z loczkami, ubierali go od początku w miniaturkę munduru rzymskiego żołnierza.
Czyli był takim miniaturowym żołnierzykiem.
Takim miniaturowym żołnierzykiem i co ciekawe, ten strój był tak wiernie odtworzony w miniaturze, że odtworzono nawet wojskowe buty. A wojskowe buty Rzymian w owym czasie to były sandałki z zakrytymi palcami i z piętą również zakrytą.
Z zakrytymi palcami z przodu.
I
No i miał jeszcze ćwieki pod spodem do maszerowania, no ale takie były to małe sandałki.
tak, i to była miniaturka 1 do 1 i w związku z tym nazwano go bucikiem albo sandałkiem, bo w języku łacińskim Rzymianie nie mówili po rzymsku, jak się <laughs> kiedyś spotkałam z tym, tylko mówili po łacinie.
Czyli Kaligulą. Nie? Nie? To mnie pani zaskoczyła dzisiaj.
To był Kalige, stąd Kaligula, bucik, buciczek, sandałek.
Przy czym on oczywiście na początku nie wiedział, że tak go przezywają, no ale tak bardzo do niego przylgnął ten pseudonim, to określenie, że no dziś znamy go właśnie bardziej jako Kaligulę, aniżeli jako Gajusza Juliusza Cezara.
Uwielbiany. I historia mówi, że on tego przezwiska nienawidził. Niemniej 7 pierwszych lat buciczek Był uwielbiany przez żołnierzy, fetowany przez żołnierzy i prawdopodobnie bardzo, bardzo rozpieszczany przez rodziców, bo był najmłodszy z szóstki rodzeństwa.
Szybko jednak ta sielanka jego dzieciństwa się skończyła i przerodziła się w coś zgoła innego.
Przerodziła się w horror, w falę strachu i w walkę tak naprawdę o życie, bo gdy miał 7 lat, w niewyjaśnionych okolicznościach zmarł jego ojciec, ten popularny Germanik, ten najbardziej ukochany i przez lud Rzymu, i przez wojsko.
Podejrzewa się, że został otruty.
Prawdopodobnie został otruty przez Tyberiusza, ówczesnego cesarza, który wtedy panował. I od tego momentu zaczyna się prawdziwy horror, bo Tyberiusz boi się potomków Germanika i zaczyna rodzinę prześladować.
Co działo się dalej z rodziną?
Te prześladowania w cudzysłowiu ułatwia mu żona, wdowa po Germaniku, dlatego że jej dom, ona wraca do Rzymu, jej dom staje się ośrodkiem zebrań tych, którzy są niezadowoleni z rządów Cezara. W związku z tym Cezar stopniowo zaczyna mordować i prześladować całą rodzinę. Matka kończy na wyspie Pantatarii, gdzie umiera faktycznie z głodu. Drugi brat zostaje zesłany również na wyspę, gdzie bardzo szybko następuje koniec. W domu giną niewolnicy. Co rusz ktoś z przyjaciół jest otruty, pozbawiony majątku. Kolejny brat zostaje aresztowany i umiera z głodu w lochach Palatynu, jedząc materac,
Z głodu.
na którym spał.
Ostatecznie pozostaje przy życiu Kaligula i jego siostry.
Trzy siostry i tutaj nie kończy się koniec horroru. Prawdopodobnie jako męski potomek przeżył z trzech powodów. Powód pierwszy, bierze go pod opiekę babcia Liwia, potem go bierze pod opiekę druga babcia i prawdopodobnie uczą chłopaka tego, jak przetrwać, jak prowadzić gry polityczne, bo one są mistrzyniami w intrygach.
O czym milczy historia?
Dziś zdradzamy to wszystko, co w historii dotyczy życia i legendy Kaliguli, cesarza Rzymu. No właśnie, i jak to się staje, że ten młody człowiek, któremu z trudem w takich okolicznościach udało się przeżyć, zostaje cezarem?
Bierze go do siebie na wyspę Capri Tyberiusz, panujący Cesarz, który się wycofuje z Rzymu i tam mieszka on ponad 2 lata w towarzystwie swojego krewnego, który jest również pretendentem do korony.
Zresztą była koncepcja, żeby równocześnie rządzili Rzymem.
Nie, żeby we dwójkę współrządzili.
Mhm.
Tamten drugi jest wnukiem Tyberiusza. No jest to pobyt na przepięknej wyspie w jednym z najcudowniejszych pałaców, jakie zna ówczesny świat. Niemniej jest to znowu siedlisko żmij, jak to się mówi, i intryg.
Nieźle sobie tam radzi Kaligula, ponieważ rozgrywa to nieźle, powiedzielibyśmy, dyplomatycznie i ostatecznie w marcu 37 roku młody, bo 24-letni Gajusz Juliusz zostaje władcą Rzymu.
Tak, i już tutaj zaczynają się pierwsze plotki o jego okrucieństwie, bo wmawia mu się, że zostaje Cezarem tylko dlatego, że morduje cesarza, co można włożyć prawdopodobnie między bajki.
No tak, bo zarzuca mu się, że pomógł, jak gdyby nie podziałała, że go dodusił własnymi rękami, ale nie ma pewności.
By go otruć, jak trucizna nie zadziałała, to jeszcze dodusił poduszką.
Natomiast on przez podwładnych został przyjęty entuzjastycznie, no i podobno na początku zapowiadał się znakomicie jako władca Rzymu.
No tak, cudowny bucik. Wreszcie wrócił syn ukochanego Germanika i po bardzo okrutnych rządach zaczął sprawować władzę ten, który wydawał się ideałem.
Kiedy to się zmieniło?
No niestety
No bo on podobno nie przyjmował donosów, spalił stare dokumenty, które wskazywałyby na donosicieli i mogłyby im kiedyś zaszkodzić, prawda? Umorzył trwające procesy. No i wydawało się, że to będzie kraina, władca idealny, no ale w pewnym momencie to się skończyło,
władca idealny. Na dodatek zdobył lud, to, co się mówi, chleba i igrzysk, idealnie pasuje do Kaliguli.
bo organizował fantastyczne igrzyska. Co się dzieje, że Kaligula się zmienia?
Niemniej krótko po tym, jak objął tron, cesarz zapadł na tajemniczą chorobę.
Do dziś nie wiadomo właściwie, co to za choroba.
Gorączka, nieprzytomny, bredzący i prawdopodobnie było to albo zapalenie mózgu, albo zapalenie opon mózgowych, albo jakaś inna choroba o podłożu neurologicznym, która drastycznie zmieniła osobowość, bo
W każdym razie po tym cesarz podobno był zupełnie innym władcą.
zmienia się diametralnie, taki dr Jekyll i Mr. Hyde.
O czym milczy historia?
I teraz poznajemy zupełnie inną twarz Kaliguli. Twarz, którą no, pamiętamy z historii i z przekazów, czyli okrutnik, bezwzględny morderca, tyran, człowiek, któremu sprawia przyjemność patrzenie na dręczenie innych.
Skrajny sadysta, rozpasany seksualnie potwór, specjalista od perwersyjnego seksu, kochanek swoich trzech sióstr, czyli kazirodcze związki.
Czyli kazirodcze związki. Więcej o szaleństwach Kaliguli opowiemy Państwu już dziś w suplemencie, który będzie do obejrzenia i wysłuchania tylko i wyłącznie na stronie Radia Katowice i na naszych profilach społecznościowych. I tam te szaleństwa szczegółowo Państwu przybliżymy. No ale teraz tak, są też, Pani Urszulo, przypuszczenia, że być może ten obraz Kaliguli jest stworzony sztucznie, że on był władcą no takim jak inni jego poprzednicy i następcy.
Znaczy, historię piszą wrogowie. A tutaj Kaligula miał wyjątkowego pecha albo szczęścia, jak to się mówi, do wrogów. Najbardziej obluzgał go błotem, czy obrzucił go błotem niejaki Swetoniusz w żywotach Cezarów, który stworzył wizerunek tego, że właśnie potwora.
Obraz potwora, o czym mówimy, tak.
Do tego dołączył się Flawiusz, gdyż to było też podłoże polityczne. Dlaczego Seneka? Seneka był związany z kastą senatorów, których Kaligula trzymał na krótkiej smyczy i których przywileje chciał okrócić.
Ograniczyć. I nie bardzo im się to podobało.
I nie bardzo, zdecydowanie im się to nie podobało. Do tego stopnia, że zaczęli niszczyć wszystkie dokumenty, które były związane z panowaniem Kaliguli. Podjęli nawet uchwałę Senatu, że nad cesarzem ma zapaść zasłona milczenia. Stąd niszczono wszystko, co w jakikolwiek sposób przedstawiało go w obiektywnym, względnie pozytywnym świetle.
Także łatwiej potem było zbudować obraz cesarza taki, jaki chciano zbudować. Faktem jest, że bez względu na to, czy był takim potworem, czy tak go wykreowano, bardzo krótko rządzi i ginie nie w sposób naturalny.
Ginie zamordowany. I tutaj wokół śmierci Kaliguli ogromna zagadka, bo ginie z rąk pretorian Kasjusza Herei, który go podobno nienawidził, który nie on jeden, ale ten miał szczególne powody, bo bardzo ranił cesarską dumę.
Nawiasem mówiąc, no właśnie, nie on jeden.
Natomiast niemożliwe jest, żeby w spisek nie byli, żeby to był spisek pretorian, żeby za tym nie stali wielcy. Wskazuje na to dalszy bieg historii, gdzie tu mamy trochę za mało czasu, żeby o tym powiedzieć.
O tym opowiedzieć. Ginie w takim przejściu, ponieważ to było w czasie trwania igrzysk. On oglądał to, co działo się podczas igrzysk i takim swoim, no właściwie powiedzielibyśmy, tajnym przejściem wąskim przemieszczał się z jednego miejsca na drugie, chciał iść na obiad, potem zmienił plany, ale tam właśnie spiskowcy go dopadli.
Tak, tam go spiskowcy dopadli. To przejście nie było tajne. Ono było zarezerwowane przede wszystkim dla niego.
Dla niego, no tak, tak. No czyli dla innych tajny.
<coughs> I był właśnie w czasie rozmowy z cyrkowcami, którzy występowali, napadła go zgraja horda pretorian, którzy go zasztyletowali, zadając mu 30 ciosów. I bardzo niedawno, bo w 2014 roku, 3 lata po odnalezieniu grobu Kaliguli, odnaleziono to przejście. Jak je zidentyfikowano? Kazał je odnowić jego następca i zarazem stryj, cesarz Klaudiusz, i wiemy, jakimi rysunkami ozdobił miejsce, jakimi freskami ozdobił miejsce śmierci swojego bratanka.
Kaliguli.
Stąd wiemy już dzisiaj dokładnie, gdzie to było i jak to było.
Tak nawiasem mówiąc przy okazji, jutro, 24 stycznia, mija kolejna rocznica właśnie zamordowania cesarza, bo to dokładnie wydarzyło się 24 stycznia 1941 roku. No i
Czyli 1959 lat temu.
pani Urszula szybko policzyła. No i okazuje się, pani Urszulo, że choć rządził tylko 4 lata, te jego rządy zapisały się być może w ten sposób. Wrogowie przysłużyli się do tego, żeby na trwałe zapisał się w historii. Niewielu cesarzy pamiętamy tak w pierwszej kolejności. Kto Neron, Juliusz Cezar, może no i Kaligula. Myślę, że każdy z nas te nazwiska wymieniłby w pierwszej kolejności, prawda?
Tyberiusz. W pierwszej kolejności, a tych cesarzów było prawie 200.
Tak jest. A okazuje się, że chęć może z wykreowania jego okrutnego wizerunku przyczyniło się do tego, że go pamiętamy.
Ale jest to czarna legenda.
Jest to czarna legenda. Więcej o tej legendzie, jak już wspomniałam, w suplemencie, który będzie dostępny tylko na naszej stronie internetowej i w naszych mediach społecznościowych. Polecamy Państwu lekturę do tej opowieści. Lekturę, która nosi tytuł Kaligula – Wyznania szaleńca.
Tak, pisze to prawnik z znakomitym piórem i próbuje przedstawić Kaligulę nie jako jednoznaczny obraz tępego szaleńca, sadysty, wyuzdanego,
Bezwzględnego okrutnika, tak.
perwersyjnego władcy. To człowiek obarczony strachami, zmorami przeszłości, to człowiek wrażliwy, to człowiek czuły, z drugiej strony niezrównoważony, idealny ojciec, zakochany mąż w swojej czwartej żonie.
Z trudnym dzieciństwem, prawda?
Portret taki dwubiegunowy, bo prawdopodobnie taki był Kaligula. Książka, którą się fantastycznie czyta i która nas wprowadza w tajniki Rzymu pierwszego wieku naszej ery.
Ta lektura na pewno bardzo dobrze uzupełni tę historię, którą w zarysie Państwu przedstawiłyśmy. Jeśli ktoś z Państwa chciałby poznać bliżej te rozmaite oblicza, prawdziwe bądź nie, Kaliguli, bardzo proszę, mamy dla Państwa dwa egzemplarze tej książki. Proszę zatelefonować do nas pod numer 205 10 22 kierunkowy do Katowic 32 i odpowiedzieć na pytanie, Jak nazywano inaczej Kaligulę? Skąd wziął się ten przydomek? Czekamy na Państwa telefony 205 10 22, kierunkowy do Katowic 32. Skąd wziął się przydomek Kaliguli? Kaligula. Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury, była moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję Pani Urszulo.
Dziękuję bardzo.
Agnieszka Strzemińska, dziękujemy za wspólny czas. Do usłyszenia.
Radio Katowice.